Dzień dobry, moi mili. Co tam u Was dobrego słychać? Ja w tym tygodniu muszę przyznać, że trochę chorowałam, trochę też odpoczywałam, ale już jestem, już wracam i mam dla Was nowy odcinek, a w nim letnie stylizacje. Ale letnie stylizacje z wykorzystaniem przepięknych butów marki Cosy Island. I słuchajcie, nie wiem, jakie zrządzenie losu nastąpiło i jakie prawo serii tu zadziałało, ale w kilku ostatnich odcinkach narzekałam, że nie mogę znaleźć butów dla siebie. Ciężko jest mi znaleźć buty, zwłaszcza buty na lato i w sumie buty na lato znalazły mnie. <laughs> Dlatego bez zbędnego gadania przechodzimy do stylizacji letnich z wykorzystaniem butów właśnie tej marki. Tak jak Wam wspomniałam, dzisiaj pokażę Wam kilka letnich stylizacji na przeróżne okazje i pokażę Wam, jak wykorzystać do tego właśnie buty, które tutaj mam ze sobą. Ja mam ze sobą trzy pary. Zrobię Wam takie <laughs> szybkie przemycenie, żebyście wiedzieli mniej więcej, o czym tu będzie mowa. I między innymi będzie mowa o takich przepięknych mulach, bo właśnie tak się nazywa tego rodzaju obuwie. Czyli to są takie klapki z zabudowanym przodem, to są właśnie mule. I pierwsza stylizacja to jest taka, ja bym powiedziała, codzienna, ale troszkę bardziej odświętna stylizacja, która mi osobiście kojarzy się z takim niedzielnym spacerkiem, <laughs> jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Ta stylizacja to jest właśnie taka długa, romantyczna sukienka, która jest bardzo letnia, no bo jest mocno powycinana, ale dzięki tym butom nabiera takiego mniej letniego, mniej takiego plażowego charakteru, a właśnie te buty dodają jej taką, jakby to nazwać, no właśnie taką troszkę bardziej elegantszą wersję tej sukienki. I w ogóle kilka słów na temat tych butów, ponieważ tak jak widzicie, to są buty na obcasie, ale to nie są zwykłe buty na obcasie. To są absolutnie najwygodniejsze, najbardziej komfortowe buty na obcasie, jakie ja w życiu miałam na swoich stopach. A jak wiecie, ja mam bardzo wymagające stopy i ja naprawdę nie chciałabym mówić, że coś jest wygodne, jeżeli wygodne by nie było. A byłam już w tych butach gdzieś, więc to nie tak, że miałam je 5 minut na nogach i Wam je zachwalam. No bo zobaczcie, jaką one mają w środku poduszeczkę. Zobaczcie, jakie to jest nadmuchane, jakie to jest sprężyste, jakie to jest mięciutkie. I zwróćcie też uwagę na wykończenie tych butów. No, strasznie mi się podoba dbałość o te detale. To logo tutaj na pięcie wygląda naprawdę przepięknie.
Druga stylizacja to też właściwie taka sukienka midi, natomiast ona jest już bardziej w takim stylu, powiedziałabym, nadającym się na jakieś uroczystości. W tej sukience spokojnie wybrałabym się na jakąś uroczystość rodzinną typu chrzciny, komunia, jakieś imieniny babci, dziadka, no coś w tym stylu, tak to widzę. No i tak jak wcześniej już Wam wspominałam, te buty są niezwykle wygodne, więc nawet wiele, wiele godzin w tych butach nie powinno sprawić nam najmniejszego problemu. I słuchaj, stylizacja numer 3 będzie do tych jasnych butów też z sukienką, ale przez to, jakie ja buty wybrałam, czyli właśnie takie kremowe mule, one się nazywają Grace na stronie, przez ich kolor przede wszystkim, pomyślałam sobie, że one świetnie nadadzą się nawet dla panien młodych. Jeżeli nawet nie jako te pierwsze buty, no to dzięki temu, jak one są komfortowe, to myślę, że spokojnie sprawdzą się jako buty na przykład na przebranie. Ale oczywiście dla gościa weselnego jak najbardziej też. Ale właśnie przez ten ich kolor one mi się skojarzyły po prostu z właśnie takimi butami na przebranie, butami na poprawiny dla panny młodej. A ja dodatkowo wybrałam sobie wersję tych muli na takiej kaczuszce, czyli na takim niskim obcasie. Ale one występują również w innych wariantach, w wyższych wariantach, więc spokojnie można te klapki mieć po prostu chyba 2-3 cm wyższe. One też występują w ogromnej gamie kolorystycznej. Ja się zdecydowałam na takie jasne, bo stwierdziłam właśnie, że do takich letnich, jasnych stylizacji one mi się po prostu wpiszą idealnie. A celowo wzięłam sobie właśnie na tej kaczuszce, z tego względu, że naprawdę chcę w nich chodzić, a nie żeby po prostu leżały na półce. I myślę, że będę. Zresztą już w nich byłam, więc <laughs> wiem, że to nie będą buty, które tylko leżą na półce. I teraz przejdziemy sobie do drugiej pary, na którą ja się zdecydowałam. Druga para butów jest dokładnie taka sama, tylko w czarnej wersji kolorystycznej, czyli to są również te mule, które nazywają się na stronie Grace. Natomiast jest dużo dość podobnych do siebie modeli. Ja się zdecydowałam na te, no bo nie wszystkie niestety były w moim rozmiarze. Szczerze powiedziawszy, jestem bardzo zadowolona z tego wyboru i uważam, że właśnie trzeba mieć w swojej szafie takie czarne i jasne właśnie buty na obcasie, które z jednej strony możemy wykorzystywać do Takich okazjonalnych stylizacji, ale równie dobrze możemy je wykorzystywać na co dzień. No i właśnie, kolejną moją stylizacją jest taka stylizacja biało-czarna, która moim zdaniem jest bardzo uniwersalną stylizacją. Ja w niej spokojnie widzę wyjście z koleżanką na drineczka wieczorem, albo pójść na randkę, albo szczerze powiedziawszy, wydaje mi się, że w niektórych pracach taka stylizacja właśnie z tą narzuconą marynarką też zdałaby egzamin, bo ja tutaj mam sobie takie spódnico-shorty, biały t-shirt i właśnie zarzuconą marynarkę, no i oczywiście te czarne mule Cosy Island. I moim zdaniem ta stylizacja w niektórych miejscach pracy spokojnie by się obroniła. Wiem, że nie we wszystkich, natomiast myślę, że w niektórych pracach nie było problemu z taką stylizacją. I tak jak mówię, ja tutaj dobrałam czarne, jakby uzupełniłam tą stylizację tymi czarnymi butami i chciałam Wam pokazać w ogóle podeszwę tych butów. Bo to, że mówiłam Wam, że one są komfortowe, są naprawdę. Ale zobaczcie, jeszcze dodatkowo one mają na podeszwie taką powłokę antypoślizgową, taką gumę, której oczywiście nie widać przy chodzeniu w żaden sposób. Natomiast tutaj jest naprawdę porządny kawał gumy, który sprawia, że one są naprawdę bardzo antypoślizgowe i jeszcze wygodniej się w nich chodzi. I to, co Wam chciałam jeszcze pokazać, to, że <laughs> to jest coś, na co ja zwracam uwagę, jeżeli oglądaliście moje wcześniejsze filmy, gdzie szukałam klapek, no to w każdym z filmów pokazywałam Wam jakby giętkość tego buta i jeżeli on był taki twardy, <laughs> to mówiłam, że on się nie nadaje do chodzenia, tylko nadaje się co najwyżej do ubijania kotletów. I teraz zobaczcie tu. Zobaczcie, jak ten but pracuje i sobie wyobraźcie, jak się w nim chodzi. Po prostu on się dostosowuje do naszego chodu i do tego, <laughs> jak nasza stopa się po prostu porusza. I co chciałam Wam jeszcze powiedzieć? Aha, odnośnie rozmiaru, to ja mam właśnie rozmiar w Polsce taki mniej więcej pomiędzy 34,5, 35 i ja zamówiłam sobie z tych butów rozmiar 5, czyli to jest amerykański odpowiednik rozmiaru 35 i one są na mnie idealne. Ja się obawiałam, bo ja mam właśnie ten problematyczny rozmiar stopy i ja się obawiałam, czy te buty będą na mnie po prostu dobre, no bo ja muszę jednak przymierzyć buty, ale słuchajcie, one są idealne. One są idealne też z tego względu, że one bardzo mocno się tutaj rozciągają, więc nawet osoba, która ma szerszą stopę, nie powinna mieć z nimi problemu. Ja mam stopę węższą i na początku jak to było ten pasek był na jakiejś tam pierwszej dziurce, no to był trochę problem, ale właśnie tym paskiem sobie idealnie możemy je dostosować, jeszcze tak docisnąć do swojej stopy, jeżeli mamy węższą stopę. A to wszystko jest na gumeczkach, nawet ten element jest na gumeczce, więc po prostu buty dostosowują się do stopy idealnie. Kolejną stylizacją, którą stworzyłam właśnie przy użyciu tych butów, jest to stylizacja z taką moją ukochaną sukienką, w której bardzo rzadko chodzę w Polsce, natomiast zabieram ją absolutnie na każde wakacje, bo ta sukienka w zależności od tego, jak się wystylizuje, to nabiera zupełnie różnego charakteru. Ta sukienka nadaje się zarówno na plażę, jak i do zwiedzania miasteczka w trakcie naszych wakacji, ale spokojnie też można ją wystylizować na bardziej elegancko, tak żeby nadawała się na taką wieczorną kolację, randeczkę <laughs> w trakcie wakacji i ja właśnie ją tak wystylizowałam z tymi butami, żeby nadawała się właśnie na taką okazję i wydaje mi się, że jak najbardziej możemy właśnie w ten sposób taką sukienkę podrasować. Ja Wam wspominałam, że ja mam te buty właśnie w tej kaczuszce, takiej niskiej, ale te buty na stronie występują w przeróżnych wariantach, zarówno w przeróżnych wariantach kolorystycznych, jak i w różnych wariantach wysokości tego obcasa. W ogóle ja się bardzo bałam zawsze muli. Dla mnie mule, czyli właśnie klapki na obcasie z zabudowanym przodem, dla mnie jakby to nie mogło być wygodne. <laughs> I jakoś tak bardzo mi się one zawsze podobały, ale stwierdzałam, że ja po prostu pewnie nie dam rady w tym chodzić, no bo klapki na obcasie... No i one mi rozwiały wszelką wątpliwość. Po prostu to jest but chmurka, but marzenie. No i ostatnia stylizacja z tymi butami to jest taki look miejski, bym go nazwała. Po prostu z jeansami, z fajnym t-shirtem, z fajnymi dodatkami i właśnie podrasowany tymi butami na obcasie, tymi mulami. I uważam, że to jest taki po prostu idealny look, no też w sumie na kawę z koleżanką, szczerze, <laughs> to jest tak wygodne, że nawet na załatwianie spraw na mieście one się spokojnie mogą sprawdzić. I ja sobie w nich, wiecie co też cenię? No coś może o czym tak się nie myśli, jak się kupuje buty, ale się tak wygodnie zakłada i ściąga, zakłada i ściąga, że po prostu one są turbo praktyczne przy tym wszystkim.
Mam tutaj jeszcze jedną ostatnią parę butów, którą chciałam Wam pokazać i którą też wystylizowałam. Natomiast one nie są typowo letnie, ale zanim Wam je pokażę, to chciałabym Wam powiedzieć, że mam dla Was kod rabatowy na te buty. Znaczy nie tylko na te buty, <laughs> ogólnie na buty z marki Cosy Island, więc jeżeli komuś wpadły w oko te, czy zrobię Wam takiego szybkiego sneak peeka, czy może coś w tym stylu, no to tutaj wyświetlę Wam kod rabatowy 10%, więc jakby ktoś chciał się zaopatrzyć, to śmiało. No i tak jak powiedziałam, tutaj mam ostatnią parę butów i ona nie jest już taka letnia <laughs> typowo, wręcz w ogóle nie jest letnia. To są już buty zamówione z myślą o sezonie jesiennym. To są takie czekoladowe botki skarpetowe, nie wiem, czy to widać. O, teraz złapało kolor. One są przepiękne. Bardzo chciałam mieć właśnie takie skarpetowe botki w brązowym kolorze, bo mam czarne, ale szczerze powiedziawszy nie są zbytnio wygodne. A ta marka słynie dosłownie z jakby komfortu swoich butów, więc stwierdziłam, że chętnie po prostu zaopatrzę swoją szafę w wygodne botki. One nie są oczywiście stricte na <laughs> sezon letni, natomiast ja znalazłam sposób na ich wystylizowanie nawet teraz, właśnie w tym sezonie letnim, w takim klimacie koncertowo-festiwalowym. Taki trochę boho mi ten look wyszedł, może nie boho, ale taki, no właśnie taki koncertowo-festiwalowy, tak mi się kojarzy. I na przykład nie wyobrażam sobie pójść na koncert w szpilkach, takich szpilkach wkładanych. Natomiast często decyduję się na koncert, zwłaszcza jeżeli mam na przykład miejsce siedzące, bo jest to w jakimś obiekcie, no to często decyduję się właśnie na botki i w sumie stwierdziłam, że w sumie to może dobrze wyglądać. Te botki, jak widzicie, wzięłam sobie wyższe niż tamte buty. Te akurat chyba nie występowały w tej niższym wariancie. Były inne modele, ale te mi się wyjątkowo spodobały. Ten ich szpic, po prostu ten ich kształt, ta ich skarpetowość. Zobaczcie, jakie one są w ogóle elastyczne i jak w ogóle bardzo się je łatwo wkłada też, to jest super. Pokażę Wam dla porównania wysokość tych obcasów. Myślę, że te w tych botkach są o jakieś, powiedzmy, 2 cm wyższe, ale nadal są bardzo wygodne i bardzo komfortowe. I to, co chciałam Wam jeszcze powiedzieć o tych butach, to to, że one są stworzone z materiału z recyklingu. Ja się tutaj trochę obawiałam właśnie o to, że to jest no jednak syntetyczny materiał, ale jak wszystkie tego typu w sumie skarpetowe buty, i że one może nie będą oddychające, a one są tak jakby bardzo mocno jakby perforowane, więc No, w tych jeszcze nie chodziłam za bardzo, ale w tych jednych jasnych już byłam i nie miałam absolutnie wrażenia, że nie wiem, jakoś stopa mi się poci nadmiernie albo że coś mnie obciera. Absolutnie nic takiego nie miało miejsca. Są mięciutkie, nie obcierają, są naprawdę, są w ogóle, o, tego nie powiedziałam, ale one są wszystkie, absolutnie wszystkie, świetnie wyprofilowane, świetnie trzymają podbicie i po prostu sprawiają, że ta stopa ładnie do nich przylega i naprawdę to podtrzymanie podbicia jest sztosowe. No i cóż, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i zasłużył na Wasze reakcje i oczywiście na subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie. A ja się już z Wami żegnam. Dajcie znać, czy podobają Wam się te buty, czy podobają Wam się moje stylizacje i mój pomysł na wystylizowanie tego typu właśnie butów. I czy też, tak jak ja, myślicie, że to są ultra uniwersalne buty, które chyba każdy powinien mieć w swojej szafie i czy też, tak jak ja, baliście się muli do tej pory. Także dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Pa!